Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Battlefield jeden i dzisiaj omówimy sobie karabin Carcano Mod dziewięćdziesiąt jeden. Można się również spotkać z oznaczeniem wzór tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden lub oznaczeniem M dziewięćdziesiąt jeden. Jest to, mi się wydaje, jeden z ciekawszych karabinów, jednak dość rzadko się o nim mówi z racji tego, że jest takie przeświadczenie, że broń włoska była w jakiś sposób gorsza, mniej udana lub bardziej zawodna. I tutaj mi się wydaje, jest to dość przesadzone stwierdzenie, dlatego że ten karabin łączy w sobie dość udane cechy. Twórca broni, Salvatore Carcano, oparł swoją broń o rozwiązania bardzo dobre. Ładownik i magazynek były oparte o ładownik i magazynek z karabinów Mannlichera, natomiast zamek był wzorowany na zamku mauserowskim. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym to były naprawdę nowoczesne rozwiązania. Można powiedzieć, e, twórca bazował na najnowszej dostępnej wtedy technologii i dlatego ten karabin raczej jest udany. Mi się wydaje, nieco przesadzona jest, y, opinia, że ten karabin był słabą bronią. Właściwie jedyną jego słabością był nabój sześć i pół na pięćdziesiąt dwa milimetry, który był dość słaby. Zasięg skuteczny to dwieście trzysta metrów, zasięg maksymalny to sześćset metrów. I z jednej strony to jest mało, z drugiej strony w warunkach wojny na przykład okopowej czy nowoczesnej wojny takie odległości, takie dystanse są jak najbardziej wystarczające. Owszem, z jednej strony to jest karabin powtarzalny, więc tutaj wydaje się wymagana byłaby większa, e, skuteczność, większy zasięg. Jednak, e, tak właściwie nie strzela się bez celowników optycznych na większe dystanse. Jest to bardzo trudne. Tutaj jest potrzebny dobry strzelec i dobry strzał, więc z jednej strony owszem, y, taki nabój nie był w stu procentach doskonały, z drugiej strony bardzo podobny nabój stosowali Japończycy z całkiem dużym powodzeniem, chociaż ostatecznie podobnie jak Włosi zdecydowali się na wymianę naboju na nieco mocniejszy. Mi się wydaje, że to w przypadku tendencji, gdzie mieliśmy bardzo mocne naboje, no to jak najbardziej miało sens. Próbowano właśnie karabin Carcano dostosować do amunicji siedem przecinek trzydzieści pięć milimetrów na pięćdziesiąt jeden, czyli mocniejszej niż sześć i pół milimetra. Japończycy również mieli, e, swoją próbę swojej, e, broni dostosowania do mocniejszego naboju. Na początku takie rozwiązanie wydawało się dość dobre, później jednak okazało się, że w starciu z innymi karabinami może ten karabin tracić.
Z drugiej strony to nie jest tak, że karabin był jakiś mega zły. Ten karabin się sprawdzał. Jak najbardziej była to konstrukcja moim zdaniem całkiem dobra, tylko brakowało odpowiedniego naboju. No, nabój sześć i pół milimetra jednak powodował, że ta broń miała bardzo mały zasięg w porównaniu z innymi karabinami i to była właściwie jedyna wada. Z drugiej strony też trzeba sobie przyznać, że wszędzie, gdzie ta broń była używana przez armię włoską, warunki panujące nie były zbyt sprzyjające. Trzeba tutaj zaznaczyć, że front włoski podczas pierwszej wojny światowej był dość ciężkim frontem. Walki toczyły się na dużych wysokościach podczas mroźnych zim. Zimy w górach są sroższe niż na przykład na nizinach, więc warunki były naprawdę tam trudne, a pomimo tego jednak ten karabin się sprawdził. Podczas drugiej wojny światowej, kiedy używano tej broni, kiedy armia włoska używała tej broni, trzeba sobie powiedzieć, Włosi nie mieli za bardzo chyba pomysłu właściwie dlaczego tą wojnę toczą i nie mieli właściwie wizji toczenia tych walk i dlatego mi się wydaje, armia włoska przegrywała. Tutaj nie była winna broń, jak brak zaangażowania i pewnego pomysłu i to była chyba największa e, wada w tym momencie armii włoskiej, a nie broń, więc tutaj mamy całkiem, mi się wydaje, inną sytuację. Zresztą trzeba pamiętać, że z tego karabinu, właśnie z karabinu Carcano, dokładnie karabinu Carcano Mod dziewięćdziesiąt jeden łamane na trzydzieści osiem, dwudziestego drugiego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku zastrzelono Johna Kennedy'ego. Ja wiem, że właśnie często z racji tego, że miano strzelać z karabinu Carcano próbuje się podważyć e, prawdziwość ustalonych faktów, jednak mi się wydaje, ten karabin nadałby się do e, tego zadania. Nabój sześć i pół milimetra z takiej odległości tak czy siak niesie śmierć i jest w stanie spowodować spustoszenie, zwłaszcza strzał w głowę. Zresztą prędkość wylotowa tego pocisku wcale nie jest taka mała, to około siedemset metrów na sekundę, to jednak wciąż nadal sporo. Wszystkich wersji tego karabinu wyprodukowano około trzech milionów, a produkowano je pomiędzy rokiem tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym a tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Mi się wydaje, że mimo wszystko ta broń była w miarę udaną bronią, właściwie jedyną wadą był nabój, ale resztę rozwiązań można uznać za raczej udaną. Trzeba tu również zaznaczyć, że w momencie, kiedy projektowano ten karabin, kiedy przyjmowano go na uzbrojenie, pojawiały się głosy, że taki nabój będzie idealny dla karabinu powtarzalnego. Uznawano, że po prostu taki nabój sprawdzi się lepiej dla żołnierza. Później okazało się, że to nie do końca prawda, aczkolwiek pomysł mi się wydaje był ciekawy. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o karabinie Carcano, jak wam się ta broń podoba, czy graliście tą bronią w grze Battlefield jeden.
A może w Battlefieldzie piątce, bo też tam pojawia się karabinek Carcano. Jak waszym zdaniem ta broń się spisuje w tych grach i czy pojawia się również w innych produkcjach? Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!